Halo miśki, Kilos pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia minut, Medal of Honor, Allied Assault, szósty rozdział, Las Zygfryda, linia Zygfryda, Niemcy, styczeń osiemnasty czterdziestego piątego, trzecie, trzecie podejście do nagrania, bo dźwięk mi się cały czas pierniczy, ale teraz jest już chyba w porządku. Mam nadzieję, że pr-, przynajmniej teraz ni-, nic mi się tutaj nie będzie nawzajem zagłuszać. My mamy <laughs> jeden procent zdrowia, co jest dość kłopotliwe, moi kochani, bo ostatnim razem, no zdjęliśmy co prawda snajpera, ale... Oho, no to <laughs> może być śmieszne, aczkolwiek czekajcie, spróbujemy zrobić tak. Chyba jakimś cholernym cudem udało mi się to <laughs> zrobić za pierwszym razem, ale jak wiecie, szczęście nowicjusza. Chociaż w sumie to już takim nowicjuszem bym się nie nazwał, moi kochani. Już trochę tak, taki właściwie weteran się ze mnie powoli robi w tych grach, moi kochani. You have not completed your objective. Oh my goodness, dobra, jeszcze jeden flak trzeba znieść, jeszcze jednego flaka. Te, te, te działa oczywiście, co ostatnim razem jedno wyeliminowaliśmy i tego snajpera dopadliśmy. No ale dobra, co się odwlecę, to nie uciecę, moi kochani. Zaraz to do-, dopadniemy jakoś tego, tego, tego całego. No w sumie nie wiem. <laughs> Boże kochany. Z kategorii teraz Kilos potrzebuje chwili, żeby się... e, żeby zginąć. Czekajcie. To będzie bardzo błę-, bar-, bardzo zły zapis, coś czuję. Kilos potrzebuje chwili, żeby się, o, żeby się trochę wczuć, żeby się trochę powkurzać, żeby wiedział, o czym już mówi, ale zdobyliśmy medal, Bóg wie za co, ale no, trudno. Medal honoru. Dobra. Okej, on gdzieś tu jest. Miejmy nadzieję, że tego granata nie dorzucił. Tu jest apteczka i to jest coś, bez czego my dalej nie dojdziemy daleko. Dej to. Dobra, udało się. Teraz tak, tak, tak. I teraz, moi kochani, byle, byle, byle nie stracić tego zdrowia. Keep tracking towards the rally point. Dalej ciśniemy w kierunku stacji, moi kochani, i, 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 i cały czas do przodu, cały czas do przodu. Czy tam kto będzie? Czy my już tam byli? Będzie. Ojeju. Czekajcie. Dobra. Tak. Tak. Dobra, śmiechowe te bunkry są, moi kochani, śmiechowe. No ale to jest ta właśnie linia Zygfryda. To się nagrywa, nagrywa. Wiecie, moi kochani, ja nie mam tego znacznika, czy to się nagrywa, czy nie, te, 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 tych cyferek kochanych. Mm, bo, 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 bo bawiłem się w tą rozdzielczość na nieszczęście i, i tak to się skończyło, że teraz mam problem z polem wi-, widoczności i no, z polem widzenia. No, i, i tak to jest, no właśnie tak to jest. No, trochę się zdziwiłem, moi kochani, bo Medal of Honor na początku cieszył się sporą popularnością. Mm.
No tam przynajmniej te pierwsze odcinki, a teraz jakoś już wam przeszło i nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że po prostu się wypalam albo coś w tym guście, czy, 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 czy raczej po prostu was już to nie kręci, bo, bo za długo, bo coś, bo już chcecie zmienić grę. No w sumie nie wiem. Tu chyba byliśmy, bo nie ma już nikogo. Idziemy tędy, tak, tędy i, i to będzie chyba pierwsza część misji za nami. No trochę nam to zajęło, ale na pewno będzie w porządku. An objective has been completed. Co teraz? Teraz dalej. Find and destroy the... A, znowu flag, jeszcze jeden chyba. I teraz y, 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 i musimy dotrzeć do tego, do tej stacji, znaczy Rally Point? Rally Point, ojejku. O nie, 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 tak tego nie zrobimy, moi kochani. Rally Point, nawet w sumie nie wiem, czy to jest stacja, no chyba raczej nie. Kurde, taki kawał trzeba by jej zapylać znowu, bo zły zapis. Nie no, wydaje mi się, że stacja, żeby potem się jakoś przedostać do tej fabryki tego gazu, który musimy zlikwidować. A tak to w ogóle o to chodziło, żeby cisnąć w kierunku miasta. No nic, moi kochani, no to jest taka trochę pasja, powiem wam szczerze, no to jest ostatnia misja, dzisiaj tak jakby endgame, Boże, kilos, endgame i nieogarnięcie standardowo, bo już zamierzam grać tak długo, aż, aż to już przejdę. <coughs> Zresztą podobnie mam ze snajperem, tam została chyba jedna, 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 dwie, dwie misje. No i będziemy się zabierali za coś nowego, za coś innego. Myślałem, żeby jakieś Call of Duty M W pocisnąć na przykład, byłoby śmiesznie, na przykład dwójkę, chociaż nie, no nie wiem, albo Black Opsa znowu. No to już zrobimy głosowanie, moi kochani, i wy zadecydujecie i tak samo będzie z medalem. Myślę, że dam do wyboru Call of Duty jeden. Yy... Czekajcie, bo teraz tutaj trzeba ładnie to rozegrać. Call of Duty jeden, yy, Bla, fu, Earned in Blood, Brothers in Arms i, i Medal of Honor, jakiś tam dodatek, chyba Spearhead standardowo, Spearhead, przepraszam, zaczniemy. No, dobra, to ciśniemy w kierunku, no, znaczy nie, najpierw to działo, tak? Dla zasady, moi kochani, musimy jeszcze to zlikwidować, a żeby w przyszłości się to łatwiej wszystko, moi kochani, odbijało z rąk niemieckich, czy z rąk niemieckich, no właściwie ciężko odbijać Niemcy z rąk niemieckich, no ale wiecie, o co mi chodziło. Był tu też taki, słyszę Niemców, był tu też taki moment, gdzie trzeba było skraść papiery, za pomocą których można było się przedostać chyba, nie wiem, czy to teraz będzie, czy później, ale wiem, że za pomocą nich można było zostać nie, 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 pos-, no, niewykrytym. Dobra. Czekajcie, bo my w sumie... Kurde bele! Nie lubię czegoś takiego, myślałem, że to da się jakoś po cichutku. Przecież to jest całkiem fajny bajer, moi, moi kochani, ja nie wiem, dlaczego my z niego nie korzystamy. Czekajcie, no i to bierze na raz, to jest fajne. Więc jak się dobrze zsynchronizuje, to będzie ok. Tutaj coś jest? Nie bardzo. Tak, tak, tak. Muszę często zapisywać teraz, bo tutaj naprawdę, no... będzie kłopot w późniejszym etapie. Granatki.
Ała. Dobra, padł. Co to jest? Konserwa, jakieś puszeczki, jakieś coś tam, zima niemiecka. Tak czy owak, apteczka, apteczka, apteczka i, i, i to działo jest chyba nad nami. Tak mi się wydaje, bo przynajmniej kompas tak świruje i pokazuje mi takie rzeczy dziwne. Więc tak chyba właśnie zrobię. No a jak to zlikwidujemy, to ciśniemy przodem do miasta, żeby, a żeby było miło i, i, i żebyśmy już przeszli tę, tę grę. Bo powiem wam szczerze, no to jest naprawdę świetna gierka, ale też po dłuższym czasie potrafi się znużyć. No zresztą jak wszystko, więc... Dobra, jest problem. Nie wiem, jak mam się tam dostać i podejrzewam, że w bunkrze pewnie będzie drabina. Tak w sumie tak dedukuję, ale no nie wiem już sam. O właśnie, dobra. Albo to z pamięci. Ja już nie wiem, ta moja pamięć to jest taka, że wiecie. Pyk, leci ładuneczek, leci, deci, peci, tryk, ała, trochę mi tam zdjęło. To zaraz pierdu, pierdu, ja pierdu i idziemy do przodu, tak? Keep tracking, keep tracking, cały czas ciśniemy, moi kochani, cały czas do przodu. Myślę, że powinniśmy tutaj cisnąć ze snajperką, tak będzie chyba bezpieczniej. No, problem jest te pole widoczności, bo to jednak dość komplikuje sp- Opsi dopsi, tak jakby dynamit albo co, nie? Tak, taki dziwny, taki dziwny dźwięk. Mm, teraz mi się sko- albo w sumie nie, tego skojarzenie było głupie, nie będę się nim dzielił. No. Cieszę się, że podobał wam się Broken Sword, bo tam zastosowałem zasadę, że kiedy jest nudno, to trochę opowiadam o swoim życiu. Zresztą ja tą zasadą kierowałem się przez cały czas, na początku swojej działalności, na tamtym kanale jeszcze, jak niektórzy z was pewnie pamiętają. I no, ku mojemu zdziwieniu, właściwie ku mojej radości, yy, no, podoba wam się to, więc myślę, że coraz częściej będę tak, tak działał i... Ojeju, jeju, jeju, ojeju, jeju, jeju, niedobrze. To jest ten moment, kiedy tracę całe życie, bo nie wiem, co do mnie strzela, kto do mnie strzela. Ale nie bójcie się, zaraz wykminię. Hajce, hajce! Poczekajcie. Podejdę sobie do niego. Nie, to jest z kategorii jak głupio stracić całe zdrowie. Na pewno nie. Na pewno nie, walnięty knurze. Idziemy dalej. Trzeba... Kuźwa mać. Nienawidzę czegoś takiego. No i gdzie on jest? Tam jest. Opsi dopsi, opsi dopsi. Nie podoba mi się to, że oni się tak łatwo kamuflują. No ale to w sumie przez te ich uniformy. Dostał. Nawet bez celowania, nieźle. Dobra, super, poszło. Nie! Jeszcze chciałeś się podnieść? Jeszcze się, Hans, chciałeś podnieść? O nie! Po moim trupie! Na podłogę i leżeć mnie tu. Dobra, dostaliśmy piętnaście naboi, idziemy dalej. No ci snajperzy to jest po prostu skaranie boskie na tych ziemiach, no.
Naprawdę. Tym bardziej, że nie wiem, czy dobrze idę, no ale w sumie... No keep tracking, keep tracking, kompas mnie gdzie indziej prowadzi, a ja idę gdzie indziej, więc to też jest takie trochę jolo. Nie, chyba idę źle. Z kategorii trochę pobłądzimy, ale jak już się dostaniemy do miasta, to zacznie się prawdziwa tak zwana, tutaj przepraszam za przekleństwo, kurwica, bo, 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 no bo naprawdę nie będzie zbyt łatwo się przycisnąć przez to miasto, z tego co pamiętam przynajmniej. A potem chyba będzie ten wątek z bunkrami i, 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 i z papierami, tak jak w drugim, drugim rozdziale, kiedy trzeba było wkraść się na tego ubota w Norwegii. No ale zobaczymy. <clears throat> Dobra, to wygląda na... O, właśnie. Dobra, dobra, dobra. No nie, no z kategorii salwa, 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 endeho, endeho. Dziękuję wam bardzo, przyjaciele moi niemieccy, kochani! Jeszcze raz. Tutaj ześlizguję się z tej górki, to mnie trochę... Czekajcie. Trzeba ich tak po kolei. Ja mam problem, bo mi się ześliz... no ześlizguje się i... Ale dobra, udało się, nieźle. Czy my gramy na łatwym? Nie, my chyba gramy na średnim poziomie trudności, także w sumie wstydu nie ma. Bo chciałem narzekać teraz, że o Jezus, jakie to jest trudne, goddammit, nienawidzę tej gry, ale... No, najważniejsze, że nie gramy na łatwym, chociaż nie jestem pewny. No głowy sobie za to uciąć nie dam, prawda? O! On objective has been completed. Dobra, dojdziemy dalej. Co teraz? Die Sturmgewehr. Aha. Mhm. Tam zagłębie Ruhry. Mm, byliśmy... Czekajcie. Nie wiemy, gdzie przenieśli fabrykę broni tej nowej S T G czterdzieści cztery i musimy znaleźć chyba pewnie prototyp, tak? Tak, że to jest prawdziwie rewolucyjna broń, bo to jest pierwszy karabin szturmowy, tak mi się wydaje. Yy, w pełni automatyczny ogień, yy, duża pojemność magazynku, yy, low five, five point less than bar, czyli chyba mniejszy odrzut, yy, wyższy, znaczy ten, dalszy zasięg. No i musimy znaleźć to, moi kochani, i, i prototyp tej broni, tak mi się wydaje. Tak, infiltrate the base, hint, find a discus, nie wiem, co to jest discus. Mamy skraść e, schemat tego S T G czterdzieści cztery, skraść tą broń samą, zniszczyć e, zapas tej broni i, i, i exfiltrate base, czyli chyba po prostu spierdzielić tradycyjnie, moi kochani. No tak czy owak, mamy znaleźć discus. Nie wiem, co to znaczy naprawdę. No tutaj ta moja nieumiejętność, moja nieznajomość tego języka angielskiego w stu procentach trochę boli, no ale trudno. Oho. Wiecie co, no ja będę starał się to wszystko załatwić po cichu, bo Bo wydaje mi się, że tak można. Albo i nie, albo i nie. Nie, to chyba tyle, jeżeli chodzi o po cichu. Tak, dobrze, że przynajmniej to, te, te, te siaty nam z bronią. Dobra, w takim razie, moi kochani, ruszą. Ruszą, uwaga. Nie ma alarmu, czyli nie musimy się martwić, czyli raczej nie trzeba tego po cichu przechodzić. No ale dobra. No tu raczej tych papierów nie znajdziemy, chociaż no nie wiem, co to jest to discus. Może to właśnie jest... Nie, dobra, są alarmy, czyli można to po cichu. Więc F pięć i postaram się to przejść. Find a discus. No nie wiem, coś chyba źle zrobiłem, aczkolwiek jesteśmy... Jesteśmy w tej bazie. Nie, czekajcie. I tutaj jest to, co chcieliśmy. Tak, moi kochani, mundur i... I tyle. You have a German officer's uniform. Ale jak się chowało broń, moi kochani? Na Q? Tak, na Q. Dobra, i teraz standardowo, moi kochani, no zobaczymy, czy uda nam się to przejść po cichu. Ja jeszcze w sumie w, w ciągu swojej kariery nigdy tego nie przeszedłem.
Ich denke nach.
Ale chciałbym.
Oh, das
Dobra, dastas, astas. Mamy dokumenty, także spoko. Wiecie co? Postaram się to przejść. Zrobię tutaj szybkiego save'a, czy szybkiego, takiego normalnego. I będę się starał to przejść po cichu, bo to może być fajne, klimatyczne. Dobra, znowu jesteśmy w konspiracji. <laughs> Dobra, okej, tutaj widzę, nikt nie zauważył Heinricha biednego leżącego na podłodze. No cóż, no ja w każdym razie, w każdym razie, przepraszam, wykorzystam tą okazję i jak najbardziej przemieszczę się w głąb tej bazy, moi kochani. Czyli tak, pierwszy cel, skraść te schematy. Bardzo dobrze, jestem oficerem niemieckim. Dzień dobry, dzień dobry moi niemieccy przyjaciele, witam, tak?
Kann ich bitte Ihre Papiere sehen?
Ale oczywiście, proszę.
War mein Fehler.
O, mein Fehler, ja, ja, ja. Äh, keine Schlein, ja, da, da ist achten. Das ist gut, ja, klare, every tak, tak, tak. Moi kochani, mały nazista kilosek jak zwykle daje popalić. W każdym razie, no tak, tędy, przepraszam, dlaczego to jest zamknięte? To... Hauptmann, no, Hauptmann, czyli teraz jesteśmy jeszcze kimś wyż, wyższej rangi. Leutnant, nie, Hauptmann to nie wiem, kto to był, kapitan chyba. Tak mi się wydaje. O, ja, ja, um, o, nein, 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 ja, no, nein, nicht, nicht, nicht schieße, ja. Mm, da, y, y, eine Moment bitte, ja, ist keine Boranen. Oj, nein, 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 nein. <laughs> Nie tak miało wyglądać, moi kochani. Nie, czekajcie, mam przecież ten zapis. Zaraz sobie wczytam. Dobrze, dobrze, żem to zapisał. Mamy dokumentory, dokumenty, papirem bite. Tego oficera na dole trzeba będzie zni- załatwić, zniszczyć po prostu, zniszczyć mu całe życie, moi kochani. Odebrać mu życie w jednym, jednym słowie. Hein?
Kann ich bitte Ihre Papiere sehen?
Ja, ja, jawohl.
War mein Fehler.
Meine Fehler, ja. You, you see, yeah, and you, and you, and, and everybody in this room, okay. Hello, uh, you, you, you wanna see? Proszę. This is my papier, bitte, ja. Przejdziemy tędy. Tam, taram. Tam, taram, tam, co tutaj jest ciekawego? A, rozumiem. I teraz, moi kochani, robimy takiego myka. Nie wiem, czy on się...
Intruder. Żaden intruder. Wasz swój niemiaszek. Tak czy owak, ono, oni nas rozpoznają. My mamy yy, papiery drugiego levela, także teraz przejdziemy dalej. Nie wiem, czy to, czy przez to, że on się nie darł. Nie, chyba jest okej. Okay. Guten Tag, ja, eine, bitte, eines, klein, äh, Deutschen, ein Deutschen.
Abend.
Abend, Abend, ja, Hauptmann, ja, proszę, kapitan jestem, tak, dziękuję, do dzień dobry. Proszę. Dobra, chyba nie chcę, albo idzie mu powiedzieć, żeby mnie zastrzelił. Ej, przepraszam, może pan otworzyć? Eine, widzisz, nie musisz strzelać, jestem swój. Dziękuję, zamknę, <laughs> dziękuję. Okej, F pięć i do przodu, moi kochani, póki co idzie całkiem dobrze. To zamknięte. O, tu jest ta fabryka, dobra, czyli wiemy, moi kochani, ten las Zygfryda jest miejscem ukrycia i właściwie to pobliskie miasteczko jest miejscem ukrycia tej całej fabryki broni, ale tam są naukowcy i ich musimy już chyba powoli zdjąć. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czekajcie, spróbujemy do przodu tak. Dzień dobry. Sieg heil, ja, ja, Sieg heil. Trzymajcie się, chłopaki. Ja w każdym razie, no nie wiem, chcę jak, naj, jak najdłużej być incognito, żeby mnie tutaj nie strzelano, bo potem jak będziemy musieli powrócić, to będzie trochę ciężko. Aczkolwiek, no wiecie, na pałę tutaj lecieć się nie opłaca, to, to raczej się wam przyznam. Dobra, tu są jakieś dziwne zbiorniki z paliwem, czy Bóg wie z czym, ale tu może być, o właśnie, czekajcie teraz tylko, bo to może być ryzykowne posunięcie, ale zobaczcie. Ty chamie, jak mogłeś się... Dziękuję. <laughs> Dawaj to. Tyle jeżeli chodzi o wasze schematy, blueprintsy. Teraz musimy znaleźć prototyp, czy właściwie już wyprodukowaną broń, bo ta broń jest chyba, z tego co wiem, już produkowana.
Ist das die neue Lieferung?
Jawohl.
Gut, dann bring das zu Jupp. Josef ist diese Woche nicht da.
Hast du die Extras dabei, die ich haben wollte?
Was für Extras?
Weiß schon, die Extras eben.
Wolte, wolte, extras, extras, dajcie sobie spokój.
Vergessen. Vergessen? Ich habe dir fünfzig Mark dafür gegeben.
Mam nadzieję, że będziemy się mogli stąd wydostać jeszcze za pomocą yy, incognito.
Ja, vergessen.
Nie, no tu trzeba już podmi- podłożyć <laughs> ładunek, ale tędy? Tu jest zamknięte. Dobra, moi kochani, teraz chyba będzie tak zwane YOLO, YOLO time. Także tak, kradniemy, kradniemy co chcemy. Oni tego nie widzą oczywiście, nie. Ojci dojci. Ale wiecie, co by było śmieszne? Ja chcę to sprawdzić. Była kiedyś taka opcja, wydaje mi się, że można było przytrzymać E i wtedy za tego pomocą... Czekajcie. Weźmy wszystkie, żeby, żeby było dużo amunicji do tego. To jest naprawdę mocna broń, moi kochani. Ale spróbujmy zrobić tak, że ja to przytrzymam. Nie, dobra, trudno.
Lecimy. Teraz się zaczyna. Broń jest naprawdę mocna i strasznie, strasznie fajny model właściwie. Nie wiem, czy to jest prototyp, moi kochani, ale no jest moc. Tak czy owak, ja bym uwa- musimy ostrożnie z tego korzystać, bo no jest mało amunicji do tego. Więc w sumie nie wiem, czy już tego nie spieprzyłem. <laughs> Dobra, cały czas do przodu. Teraz już chyba nie ma sensu <laughs> się skradać. Ale, ale naprawdę fajna broń. Polecam i zapraszam, Kilos pięćdziesiąt trzy. Po głowach, moi kochani. Po, po głowach. Mam nadzieję, że tam gdzieś potem znajdziemy jeszcze ludzi wyposażonych w tych broń, chociaż no to może być, wiecie, z jednej strony dobre, bo znajdziemy amunicję, a z drugiej gorsze, bo oni będą nas strzelać, prawda? Okejka. Ale fajnie, że udało się to cicho przejść. Trochę mi... Jest spoko. Cicho, nie ma żadnego alarmu, wszystko jest w porządku. Ja? Ja. Nie, no jak kto to włączył? O, amunicja i to wszystko, ale zapis był. O, i to w takim złym, niefajnym momencie. Wynosimy się stąd. Exfiltrate, czyli tak jakby spierdalamy jednym słowem. Ojej, oj, oj, zabił! Tak późno zapis był. Nie, zapis był wcześniej. Ja nie dam się oszukać. Ja wiem, gdzie, gdzie żyję i, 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 i wiem, gdzie zapisałem. Dobra, przeładuj kilasek. Czy ja powiedziałem kilasek? To byłoby śmieszne. Dobra, i teraz to jest ten moment. Ty chamie zbolały! Ej, no to jest ciężkie, moi kochani. Na dziko tego nie przejdę. Muszę się skupić. Muszę się... Aj! Zostaw! Nie bij! Nie bij! Nie bij! Ej, dwieście trzydzieści pięć, czyli oni są wyposażeni jednak w tę broń. Nieźle. F pięć i teraz... Został. Teraz szybko tutaj. Walimy durś, walimy durś i oni tutaj będą chyba trochę przybiegać, tak mi się wydaje. Także zaraz ich wszystkich zdejmiemy. A przynajmniej część, aż nie zdecyduje się iść do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. No chyba teraz jest ok. F pięć w każdym razie i idziemy. Dobrze, że tej amunicji jest sporo. Tu, był, tu była, o właśnie, apteczunia. Apteczunia dla kilosunia. Ej, ca- całkiem fajnie się z tego korzysta, naprawdę. Niemcy to jednak No gdyby nie ten cały <clears throat> Holokaust i, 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 i ta hitlerowska mania na punkcie zabijania tych pod, podludzi, jak to ich nazywał, to myślę, że Niemcy naprawdę mieliby bardzo duże szanse na wygranie tej wojny. No i oczywiście gdyby nie wpakowali się w Rosję. Czekajcie, jeszcze pięć minut gratisowo, bo mi się bardzo dobrze gra i, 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 i no jak? No, grzechem byłoby nie skorzystać z takiej okazji. Exfiltrate the base, czyli ja muszę się tak jakby przedostać dalej, czy jak? Bo ja nie wiem już sam. Znaczy głupio też by... Czekajcie. Czy ja tędy mogę jakoś, czy nie bardzo? Nie, chyba trzeba wyjść stąd na zewnątrz. Na wszelki wypadek nie będę teraz zapisywał, przeładuj, bo... A ja, a ja, ja. Bo mogę się pomylić bardzo łatwo, ale wydaje mi się, że trzeba teraz z tej bazy uciec. Tak, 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 krzyczcie tam dalej do Krzysia, ale ja idę. Czy to nie jest Krzysiu? Właściwie nawet nie nazwałem przez tą grę swojego protagonisty w żaden sposób. To, to, to trochę przykre, moi kochani. Da jest Heine, Kilosen, Batir, File, ja, ja. Idziemy do przodu, F pięć. Ojeju, ja zawsze w takim dziwnym momencie robię te zapisy. Tu raczej nic nie znajdziemy. Cisza, nie wychodzić już tu. Już mi tu nie wychodźcie, proszę. Cicho, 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 cicho. Teraz się zaczyna problem. I to taki dosyć duży problem. <laughs> F pięć. Teraz chyba przerzucimy się na snajperkę. Chociaż naprawdę fajnie się korzysta z tej broni, naprawdę, to trzeba przyznać. Tam są chyba nasi, chociaż głowy sobie za to urwać nie dam. Za nami coś też jest. Nie, oni się tu będą respić, to jest zły pomysł. Czekajcie. Zrobię takie YOLO, ale nie śmiejcie się, <laughs> jak zginę. Bo tutaj trzeba uciec. Ja wam zaraz powiem gdzie. To jest, to jest najgorszy moment w grze, ale myślę, że damy go radę przejść. Bo trzeba zrobić tak. Tak. Nie wiem, czy tam nie ma naszych przypadkiem. Nie. Zginę, ale, ale już wiem. Dobra, nie, na, na siłę tego nie przejdę. Jeszcze raz. Kurczę, jak oni cisną do nas, jak oni cisną. Tego przede wszystkim trzeba zdjąć. Jezus, teraz z tyłu walą, no nie, mo nie można stać w miejscu. No nie strzel... Ładuj to debilu jeden! Kurwa. Zaczyna się problem. No strzelaj do nich! Pokażemy wam amerykańską moc Thompsona. Do przodunia. Teraz F pięć, zaryzykuję, ale to może być bardzo...
Bardzo, bardzo, bardzo mylne podejście. Dobra, F pięć do przodu. Nie, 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 nie. Idzie, idzie całkiem dobrze odpukać. Trochę amunicji jest. Ale mówię wam, moi kochani, no na spokojnie się tego przejść nie da, bo naprawdę... Weź się odejdź ode mnie, człowieku. Weź się odejść. Tak powiedział Kilos. pięćdziesiąt trzy, dziękuję bardzo. I zapraszam ponownie. Kilos pięćdziesiąt trzy. Już się koniec, koniec odcinka się tworzy, ro-, robi przez to wszystko. Skąd tyle ja mam... Skąd tyle mam życia i skąd tyle ile mam? <laughs> Co ja mówię, moi kochani? Dobra, strzelają do nas chłopaki. Zamknięte wszędzie. Na podłogę jak przechodzę! Uwaga. Oj, bo, ale tu jest apteczka. Dobra, tu jest F pięć. Czekajcie. Bierzemy to, co króliczki lubią naj-, nie, mamy mało do tego amunicji. Trzeba cisnąć z Thompsonikiem. Szkoda, że ten nie przejdziemy. No trudno. Tu zawsze miałem problem, żeby zlokalizować wyjście. O tak! Moje ukochane. <laughs> Moje ukochane K M-isty. Czekajcie. No i tyle, szmato. Dobra, F pięć. I którędy teraz? Tam była taka wyrwa przy tym płocie, ale nie wiem czy... No nie bardzo. I teraz się <laughs> zacznie ten moment, kiedy Kilos się zgubi. Nagrywa się, nagrywa. Ja cały czas mam przeczucie, że jakby to się nie nagrywało. O, o nie, dobra, czekaj. Już nie strasz, nie strasz. Nie! No to, co Kilos lubi najbardziej. Jezus, tak mnie to drażni. Ci K M-iści są po prostu jak wrzody na tyłku. Ale dostał. Kuźwa, skąd się wziął drugi? Skąd? Przeca go tam nie było wcześniej. Ty mnie już nie strzelisz w plecy jak, jak fajfus. Bo sobie nie życzę. F pięć, załaduj Kilos. Dostał. I teraz tak, gdzie? Gdzie? Tędy chyba. Tak. Otwórz! Nie tędy, trzeba wyjść z tej bazy. Dobra, kumam czaszy. Może nam się uda to nawet w tym odcinku zrobić. To byłoby śmieszne. Aczkolwiek bardzo fajnie poszło, moi kochani, odpukać. Tak, tędy to trzeba przejść. Ja pamiętam, że ostatnio, kiedyś jeszcze wcześniej na pierwszym kanale, jak to nagrywałem, to naprawdę to był, to był koszmar. To był dla mnie tak wielki koszmar, że to jest naprawdę Meksyk, ale chyba się udało teraz. No i co? Spieprzyliśmy z bazy. Exfiltrate. Bardzo mi się podoba to, to wyrażenie, bo ono jest takie trochę, takie trochę połączenie rozpierdziel i ucieknij. I to jest świetne, moi kochani. Dobra, The Communication Blackout, Germany. Blackout to podejrzewam, że coś w stylu ruchu oporu. Tak czy owak, ja to, ja to jeszcze przetłumaczę. This is going to be delicate phase of the Schermerhorn Opera. To będzie ten, ten, te, ta delikatna, właściwie taka, no, taka trochę mm, ciężka chwila tego naszego planu Schmerzen, tego całego fortu Schmerzen, bo teraz się chyba będziemy musieli przedostać przez miasto, poruczniku, tak? Wchodzisz do miasta, które jest po prostu y, y, the last train attaching. Yy, dokładnie, tu jest ostatnim przystankiem dla tych, tych pociągów, które dostarczą nas właśnie do tego fortu, gdzie produkują ten gaz. Yy, Tu Gestapo bardzo, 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 bardzo tutaj lubi mieszkać i, i wysocy, wysocy rangą oficerowie S S. Mm. I musimy, i musimy to wszystko rozpieprzyć, zanim się przedostaniemy do Schmerzen, bo to jest w ogóle wielkie siedlisko komunikacji i właśnie te Gestapo i S S mogą wezwać wsparcie i temu musimy zapobiec. Um, jest miasto zajęte przez dobrze wyszkolonych żołnierzy zimowych, takich przystosowanych do tych warunków i, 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 i żołnierzy ochroniarzy tak jakby wyposażonych w ten specjalny system alarmowy. No i jak zostanie włączone, to już jest po nas i to, to jest taka dosyć podpowiedź ważna. My musimy się przedostać przez zabezpieczenia, podłożyć ładunki wybuchowe tam, gdzie jest ten posterunek komunikacji, właściwie posterunek dowodzenia, radiokomand, czyli takich tam radio, radiowców, tak mi się wydaje. I kiedy to zostanie rozpieprzone, Schmerzen zostanie odcięte od, od całego świata zewnętrznego i wtedy my będziemy się mogli dostać do punktu zbornego, tak jakby na tej, tej stacji kolejowej i, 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 i powinniśmy znaleźć to właśnie przechodząc przez centralę S S, właściwie ich rezydencję gdzieś tam na skraju miasta. No, więc nie mamy już żadnego czasu na pomyłki i, i trzeba zaczynać. Moi kochani, w następnym odcinku zajmiemy się właśnie tym, co dziś wam pięknie przetłumaczyłem. The Communication Blackout Germany. Mam nadzieję, że wam się podobało. Koniecznie zostawcie łapę, jeżeli tak, to tak. Tam oczywiście łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Co złego to nie ja. Trzymajcie się, cześć i bye!